Postanowiłem zrobić sobie dzień serowarski i przerobiłem sześćdziesiąt sześć litrów mleka na ponad dziesięć kilogramów serów. Tak, to jest możliwe, chociaż proces produkcji tych serów na tym się nie skończył. Zapraszam na film, pokażę, jak to zrobiłem. Witam Was serdecznie. Zwykły, normalny, cieplutki letni dzień. Godzina dziewiąta trzydzieści, a ja zaczynam działania serowarskie. Ale gdybym powiedział, że będę robił ser, to nie byłaby prawda, bo poświęcę na to cały dzień i zrobię sery. Zrobię mnóstwo sera. Ile, to jak wszystko poważę na koniec, to dam znać. Nie ma sensu, żebym teraz opowiadał o tym, co będę robił, bo <laughs> byłoby z piętnaście minut filmu, żeby to wszystko wyklarować, a i tak by się pomieszało. Po kolei, bo działania będą się trochę przeplatać. W pewnym momencie będę wykonywał pewnie z dwa sery na raz, ale będę wszystko w narracji dokładnie opowiadał. Da się w oparciu o mleko ze sklepu. Właśnie sześćdziesiąt sześć litrów go przywiozłem. Zaraz zacznę działać. Warnik, płaszcz wodny, bo w warniku garnek dwadzieścia cztery litry, przygotowane prasa, wiele różnego sprzętu. Tak jak powiedziałem, nie ma sensu o tym gadać. Wszystko dokładnie po kolei opowiem, a szczegóły jeszcze opiszę na blogu, link jest w opisie. Także biorę się za działanie i zobaczymy, o której skończę. Dzień rozpocząłem od poszukiwania mleka. Mleko świeże, sklepowe, trzy przecinek dwa procent. Potrzebowałem sześćdziesiąt sześć litrów, ale nie było szansy, by dostać w jednym sklepie. Odwiedziłem więc trzy. Wlewam dwadzieścia dwa litry mleka do gara, instaluję termometr w płaszczu wodnym i w mleku. Podgrzewam do trzydziestu dwóch stopni, okresowo mieszając. Mleko w tej chwili ma siedemnaście stopni, a woda w płaszczu prawie trzydzieści osiem. Odważam dwa przecinek dwa grama serowarskich bakterii mezofilnych oraz około zero przecinek dwa grama lipazy. Jest to enzym naturalny, który wyostrzy smak sera. Więcej na ten temat napiszę na blogu. Mleko sklepowe jest pasteryzowane, więc przygotowuję też dwa i pół grama chlorku wapnia rozpuszczonego w pięćdziesięciu mililitrach wody. Gdy mleko osiągnie trzydzieści dwa stopnie, wlewam rozpuszczony chlorek, mieszam i wysypuję na powierzchnię mleka bakterie oraz lipazę. Zostawiam tak na dwie minuty, po czym porządnie mieszam, by enzym i bakterie dokładnie rozprowadzić w mleku. Zostawiam tak na trzydzieści minut, nie dopuszczając, by temperatura spadła poniżej trzydziestu stopni. W międzyczasie przygotowuję serowarską podpuszczkę. U mnie wersja sucha. Ilość jeden przecinek jeden grama. Rozpuszczam w pięćdziesięciu mililitrach przegotowanej i ostudzonej wody.
Gdy upłynie trzydzieści minut, ponownie ustalam temperaturę mleka na trzydzieści dwa stopnie i wlewam podpuszczkę. Mieszam przez trzydzieści sekund, a potem zatrzymuję ruch mleka. Wyjmuję termometr i zostawiam na trzydzieści minut. W tym czasie wytworzy się skrzep. Sprawdzam jego jakość. Powinien się łamać, a nie spływać po nożu. Następnie kroję skrzep w prostopadłych do siebie kierunkach, tworząc słupki, a potem w kilku płaszczyznach po skosie. Następnie łyżką cedzakową wydobywam z dna większe kawałki i dalej rozdrabniam. Kolejny etap to suszenie ziarna. Instaluję termometr, bardzo powoli podgrzewam do trzydziestu siedmiu stopni w tempie jeden stopień na trzy minuty. Przez cały czas delikatnie mieszam, a ziarno staje się coraz drobniejsze. Jego docelową wielkość widzicie w tym momencie na ekranie. Po piętnastu minutach kończę mieszanie i pozwalam ziarnu opaść na dno. dziesięć minut później czas odebrać serwatkę. Wkładam do garnka koszyk wyłożony serowarską chustą i odbieram serwatkę aż do leżącej na dnie serowej masy. I od tego momentu zaczyna się formowanie sera. Robię miejsce na stole. Przygotowuję misę ociekową i taką ażurową wkładkę. Formę wykładam serowarską chustą i wybieram do niej masę serową.
Po napełnieniu formy zawijam końcówki chusty i przenoszę ją na prasę. Na początku na prasę stawiam obciążenie pięć kilogramów. Z gara wylewam resztki serwatki, myję go i przystępuję do robienia drugiego sera. W tym czasie prasa działa. Ponownie podgrzewam mleko do trzydziestu dwóch stopni. I przygotowuję serowarskie bakterie, takie same jak poprzednio, i chlorek wapnia. Nie używam tym razem lipazy. Dodaję je do mleka, zostawiam na trzydzieści minut. Po tym czasie dodaję też podpuszczkę w takiej samej ilości jak poprzednio. Po wymieszaniu zostawiam na kolejne trzydzieści minut i biorę się za obracanie sera w prasie. Co ważne, pomiędzy wszystkimi etapami sprzęt trzeba doprowadzić do porządku. Ser obracam w formie i ponownie wstawiam do prasy. Zwiększam ciężar do piętnastu kilogramów. Gdy utworzy się skrzep, to analogicznie do poprzednich czynności sprawdzam go i kroję w różnych płaszczyznach, a po rozdrobnieniu przystępuję ponownie do suszenia serowego ziarna. Delikatnie mieszam i bardzo powoli podgrzewam do osiągnięcia temperatury czterdzieści dwa stopnie. W tym samym tempie co poprzednio, czyli jeden stopień na trzy minuty. Gdy osiągnę cel, zostawiam na dziesięć minut, by serowe ziarno opadło na dno i zaczynam odbierać serwatkę.
Najpierw do małego wiaderka, ale z czasem miejsce w nim się kończy i uzupełniam większy pojemnik. Po odebraniu serwatki wyjmuję serową masę do koszyka wyłożonego chustą i warstwami przesypuję ją solą. Na tę ilość serowej masy należy użyć cztery sześć łyżeczek soli kłodawskiej niejodowanej. Część jej jeszcze odejdzie razem z wyciekającą serwatką. Na zwykły aplikator do wędlin nałożyłem gęstą siatkę. Napełniam aplikator serową masą i przyciskam ją do siatki. Tworzy się taki serowy baton. Siatkę można wiązać lub zacisnąć wędliniarskim klipsem. Odwieszam ją do ociekania i tak samo robię z pozostałą masą serową. Tak powieszone zostają do następnego dnia. Nazbierała mi się duża ilość serwatki, więc trzeba przerobić ją na ricottę. Mam pełny gar serwatki, do której dolewam około jeden litr mleka. Gdy serwatka grzeje się, po raz kolejny obracam ser w formie. Ponownie wkładam go do formy, ale już bez chusty i zwiększam nacisk na prasie do dwudziestu pięciu kilogramów.
Serwatka robi się gorąca, a gdy zbliży się do dziewięćdziesięciu stopni, to w tym momencie dodaję około sto mililitrów octu jabłkowego. W serwatce zaczynają dziać się cuda i powstaje ricotta. Z tej ilości serwatki jest jej całkiem sporo. Będę ją dziś robił jeszcze raz, więc pokażę dokładnie, jak to się dzieje. Przenoszę ją do takich dwóch foremek i pozostawiam do ocieknięcia. Po tej operacji serwatka jest już odpadem. W zasadzie to już nie jest serwatka. Teraz zrobiłem sobie dwie godziny przerwy na odpoczynek i posiłek, a po tym czasie zważyłem ricottę uzyskaną w pierwszym etapie. Jest tego razem sporo ponad kilogram. Czas na dalsze działania. Po umyciu sprzętu wlewam do gara kolejne mleko i ponownie podgrzewam je do trzydziestu dwóch stopni. Dodaję w takiej samej ilości chlorek wapnia oraz bakterie serowarskie, tylko tym razem są to bakterie mezotermofilne. Szczegóły, jak wspomniałem, znajdziecie na blogu, do którego link jest w opisie. Procedura ta sama, czyli dodanie i wymieszanie oraz odczekanie trzydziestu minut. Następne czynności też są powtarzane, czyli przygotowanie podpuszczki i jej aplikacja do mleka. Po trzydziestu minutach działania podpuszczki sprawdzam jakość skrzepu. Analogicznie do poprzednich przypadków ten skrzep kroję i rozdrabniam, a następnie tak samo jak poprzednio suszę, tylko że podgrzewam do wyższej temperatury, bo czterdziestu czterech stopni. Wciąż robię to bardzo powoli, czyli jeden stopień na trzy minuty i cały czas delikatnie mieszam. Użyłem bakterii bardziej odpornych na temperaturę, więc bez problemu przetrwają suszenie ziarna i będą miały wpływ na jakość dojrzewającego sera. Po zakończeniu suszenia jak zwykle zostawiam na dziesięć minut, by serowe ziarno opadło na dno, a ja biorę się za ser, który jest na prasie. Zaczynam od przygotowania ostudzonej osiemnastoprocentowej solanki, do której użyłem przygotowanej wody i soli kłodawskiej niejodowanej. Wyjmuję ser z formy, wkładam do pojemnika i zalewam solanką, a następnie wynoszę pojemnik do lodówki. Czas solenia to szesnaście godzin, a w połowie tego czasu trzeba ser obrócić. Wracam do trzeciego sera. Ziarno już opadło na dno, więc mogę odebrać serwatkę i wyjmować masę serową do formy.
Mam jeszcze około trzydzieści litrów serwatki, więc ponownie przystępuję do robienia ricotty. W międzyczasie na prasę stawiam pięć kilogramów. Obiecałem, że pokażę, jakie cuda dzieją się w serwatce, więc zobaczcie. W miarę podgrzewania powierzchnia serwatki robi się coraz bardziej spieniona, a w temperaturze około dziewięćdziesięciu stopni dodaję ocet jabłkowy. Niemal natychmiast koagulują się białka i na powierzchni zaczyna się gromadzić ricotta. Odczekuję kilka minut i można ją zbierać. Tym razem serwatki było tak dużo, że robiłem to na dwa garnki jednocześnie. Potem wyjmuję z obu garnków do innej, większej formy niż poprzednio. Po zebraniu ricotty czas na obrócenie sera w prasie i zwiększenie ciężaru do piętnastu kilogramów. Około pół godziny później mam kuchnię posprzątaną, sprzęt pomyty. Teraz tylko obrócę ser w formie jeszcze raz i włożę go już bez chusty, a na prasę postawię dwadzieścia pięć kilogramów.
Jest godzina druga w nocy i czas na sen. Wszystko to wykonałem w ramach jednego dnia, ale w dniu następnym mam jeszcze kilka spraw do dokończenia. Na przykład takich jak obracanie serów w solance, czy przeniesienie serów w siatkach do dojrzewalni na jedną dobę oraz włożenie drugiego sera do solanki. Czas także na zważenie ricotty, która była w większej formie. Po odjęciu foremki to ponad jeden przecinek trzy kilograma, czyli ricotta razem to prawie dwa i pół kilo. W kolejnym dniu wędziłem sery w siatkach czereśniowym dymem w temperaturze czterdzieści pięć stopni do uzyskania lekkiego koloru, czyli trzy cztery godziny. Jak ostygły po wędzeniu, to trzeba je było zważyć. Razem to ponad dwa i pół kilo. Wracają do dojrzewalni, a jednego wyjmuję z siatki i od razu próbuję. Jest pyszny. Wrócę teraz do serów prasowanych. Po wyjęciu z solanki trzeba je osuszyć i wstawić do dojrzewalni, żeby wyhodowały własną skórkę. W tym czasie bardzo często trzeba je obracać. No i oczywiście trzeba te sery zważyć. Oba miały po około dwa przecinek siedem kilograma i oba znalazły się w dojrzewalni. Po trzech tygodniach ten z dodatkiem lipazy trafił na deskę do krojenia.
Pięknie serkiem pachnie, trzy tygodnie i to już jest ten pierwszy moment, kiedy taki serek możemy chwycić. Drugi oczywiście już nie będzie dalej na tym filmie pokazany, bo on z pół roku jeszcze musi poleżeć. Ma już swoją ładną żółtą skórkę, taką jak ten, nawet lepszą, ale on też był lepiej sprasowany i więcej serwatki zostało z niego odprowadzone. I zostanie pokryty woskiem albo jakąś inną powłoką serowarską i po prostu dojrzeje. To będzie już taki prawdziwy ser, bo tam czasu na prasowanie było dużo w przypadku zrobienia tego sera. Czasu na prasowanie było zdecydowanie mniej, więc tak dokładnie nie zostało to zrobione, ale że był taki challenge, powiedzmy, czyli zrobienie dużej ilości mleka w ciągu jednego dnia i wyrobienia dużej ilości serów. Da się? Da się. Teraz trzeba tylko spróbować ten młodziutki jeszcze, ale już dobry do jedzenia serek. Uroczyste krojenie sera. Proszę bardzo. Hmm. Mniam. Hmm. I to ma dopiero trzy tygodnie. Dłużej nie ma go trzymać co jak trzy miesiące. To jest góra, ponieważ, jak przypominam, jest tu dodana pewnego rodzaju przyprawa, czyli lipaza, która powoduje, że ten serek już teraz ma taką fajną ostrość. Także można go zrobić i jeść szybko. W normalnych okolicznościach on by musiał troszkę dłużej podejrzewać, bo w serze bez dodatku lipazy, lipaza oczywiście też w środku jest w mleku i też by była, tylko jest jej zdecydowanie mniej. Jeszcze kawałek. Uuu, ale szkoda. Wszystko przez łapczywość.
Hmm, pychotka. Bardzo dobry serek. Także tu macie podsumowanie, ile mi tego wszystkiego wyszło. Do tego jeszcze opiłem się trochę serwatki i trochę serwatki poszło też do chleba, który akurat tego dnia był robiony, bo przechowywać jej dłużej nie ma sensu. Mam ładną bryłę sera, którą teraz będziemy przez kilka dni jeść ładnych. Można ją oczywiście pokroić na mniejsze kawałki. Każdy z tych kawałków zapakować próżniowo i albo kogoś obdarować, albo schować do lodówki. Niech tam czeka, aż przyjdzie pora. Po rikocie już śladu nie ma. Nie wiem, czy widzicie, tam takie coś wisi niebieskiego w narogu, ale chyba na kamerze tego nie widać. To zrobiony dzisiaj twarożek, także działania serowarskie są przez cały czas i jadamy własne przetwory mleczne. Jak się podobało, poproszę o kciuki w górę. Zapraszam na kolejne odcinki. Dajcie znać, czy serowarskie takie działanie, takie wyzwanie Wam się spodobało. Na razie, trzymajcie się, hej! Chcesz więcej filmów serowarskich? Kliknij w kafelek widoczny na ekranie. Zapraszam.